Witajcie kochani, ja jestem Ada, tak jak zresztą chyba pamiętacie z ostatniego odcinka, ale jakby ktoś nie oglądał, to jestem Ada i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jaką papugę wybrać dla siebie. To jest w ogóle temat rzeka. Postaramy się to skrócić, tak żeby każdy, kto pomyśli o posiadaniu papugi, bo zobaczył fajny filmik na YouTubie, mógł sobie zadać na szybko piętnaście pytań i zdać sobie sprawę z tego, czy faktycznie nadaje się na opiekuna papugi, czy też może raczej niekoniecznie. Czołóweczka. Pierwsze pięć to będzie czy. Pierwsze czy. <laughs> Pierwsze czy, czy mamy dom, czy mieszkanie. To jest dość ważne, jeżeli e, chcielibyśmy zainwestować w takiego towarzysza jak papuga właśnie, to są to zwierzęta, które potrzebują bardzo dużo przestrzeni. I nawet jeżeli będziemy chcieli wybrać mniejszy gatunek papugi, to jednak ta przestrzeń gdzieś powinna być w naszej głowie zaznaczona, bo ptak potrzebuje lotu do szczęścia. Ale w tym pytaniu, czy mamy dom, czy mieszkanie, też jest drugi haczyk. Otóż sąsiedzi. Ptaki są naprawdę głośnymi zwierzętami. Niektórych krzyki to jest startujący odrzutowiec niebupsi. E, także niektórzy sąsiedzi mogą być steczka niezadowoleni faktem, że zamarzyła Wam się papuga, więc tutaj też trzeba wziąć to pod uwagę, ponieważ mamy gatunki, których głośność naprawdę jest e, przerażająca, to potrafi być nawet sto decybeli, ale są też ptaszki, które są troszeczkę cichsze, jak na przykład e, piona, e, nimfy też należą do takich bardziej grzeczniejszych ptaszków, e, księżniczki słoneczne, ale jeżeli już sobie nam e, się wymarzyło kakadu czy ara, no to tutaj może czasami zaboleć. Drugie czy. Czy mamy ogród, czy balkon? E, tutaj też jest kwestia właśnie tej przestrzeni dla ptaków, e, ponieważ no, fajnie byłoby, gdyby jednak nasz e, ptaszor mógł mieć tą możliwość e, wylotu chociażby do woliery zewnętrznej latem, albo chociażby na balkon, na wolierę e, na balkonie, ponieważ synteza witaminy D u tych zwierzaków jest też właśnie istotna i możliwość kąpieli słonecznych na pewno będzie szła na plus. To było drugie czy. Trzecie czy. Czy mamy w domu inne zwierzę? Ptaki potrafią być chwilami terytorialne, chwilami też mogą być dla innych zwierząt niebezpieczne, albo inne zwierzęta mogą być dla papug niebezpieczne. Także em, posiadanie kota, psa, czy też innej papugi w domu na pewno będzie istotne w wyborze właśnie odpowiedniego gatunku do domu. Z tego samego powodu jest też czwarte czy. Czy mamy w domu dzieci? I z tych samych właśnie powodów, bo zwierzę może być niebezpieczne dla dziecka, albo dziecko może być niebezpieczne dla zwierzęcia. No niestety wiadomo, dzieci są różne, zwierzęta też są różne i wiadomo, że My jako rodzice, znaczy ja nie, bo nie mam dzieci, ale czy ptaki się liczą jako dzieci? E, rodzice wychowują też e, dzieci tak, żeby albo te zwierzęta szanowały, albo może niekoniecznie im to dobrze wychodzi, no ale gdzieś tam się starają. E, także to, czy mamy w domu dziecko, też będzie dość istotne, bo jeżeli zaadoptujemy albo kupimy e, dużego ptaszora, to musimy mieć to na uwadze, że jednak trzeba będzie zwracać uwagę na to, żeby dziecku nie stała się krzywda, albo na przykład papudze, jeżeli wybierzemy sobie mniejszy gatunek, bo takiego ptaszka można łatwo zadeptać, kopnąć, bądź na przykład przytrzasnąć drzwiami. E, ostatnie czy, czy mamy alergię? Otóż tutaj jest tak samo jak z sierścią psów czy kotów. E, ptaki e, mogą uczulać, e, ich puder albo pierze może być właśnie powodem alergii, także lepiej sprawdzić przed kupnem i adopcją, czy takiej alergii nie posiadamy. E, teraz przechodzimy do kolejnej części, kolejnych pięciu pytań. Kolejne pięć pytań to jest ile? E, zacznijmy od pierwszego. Ile pieniędzy chcemy na to wydać? Papuga to jest jednak dość e, mm, droga inwestycja. Już nawet nie chodzi o to, e, ile mm, takie egzotyczne kosztują, bo można oczywiście zaadoptować, ale też kwestia na przykład lekarza weterynarii. To będzie musiał być lekarz od e, ptaków, od egzotyki, więc też ceny będą droższe. Też wiadomo, że takiego lekarza jest ciężej znaleźć. Em, asortyment, zabawki, papugi niszczą bardzo dużo zabawek, więc jakby trzeba się nastawiać na to, że pieniądze po prostu będą szły na te zabawki i szły, e, a zabawki będą niszczone i niszczone i tak to będzie się kręcić. E, tutaj jest tak naprawdę dużo pieniędzy, które gdzieś mogą e, się ulokować, czy to właśnie e, chociażby kupno klatki, czy zabawek, które notorycznie będą niszczone, czy też odpowiednie i dobre jedzenie. Także powinniśmy sobie przeliczyć w głowie, ile miesięcznie jesteśmy w stanie na coś takiego wydać i wtedy też w tych mniej więcej kategoriach finansowych operować, jeżeli będziemy chcieli wybrać dany gatunek papugi. Drugie ile to jest ile miejsca możemy dać. I tu już nawet nie chodzi o to, jak duże mamy to mieszkanie, tylko ile miejsca chcemy dać faktycznie papudze. Bo to, że my sobie postawimy klatkę, to jest jedno. Z tej klatki papuga musi też wychodzić. A jak już wyjdzie, no to dom jest wspaniałym placem zabaw. Więc trzeba gdzieś będzie takie place zabaw poustawiać. Drzewka jawa, czy też na przykład jakieś stojące placyki, czy to drewniane, czy to metalowe. No, papuga gdzieś musi się sobą zająć, także jeżeli nie postawimy jej niczego e, właśnie z tych rzeczy, czyli ani zabawek, ani placów zabaw, no to musimy się liczyć z tym, że no, papuga nam zje dom. E, krótko mówiąc, gdzieś te meble e, będą poniszczone, czy to też roślinki, to nad tym wszystkim trzeba tak naprawdę pomyśleć, bo nam się wydaje, że o, puścimy sobie papużkę, poleci sobie, to tak wcale nie wygląda, trzeba gdzieś na nią cały czas zwracać uwagę przystosować dla niej przestrzeń i właśnie to, ile tej przestrzeni chcemy jej dać, też będzie warunkowało to, na jaki gatunek możemy sobie pozwolić, bo jeżeli tylko jeden pokój i on nie będzie za duży, albo e, tak naprawdę będziemy dzielić pokój z papugą i trzeba będzie gdzieś te place zabaw e, po, poustawiać, poupychać, to też musimy to mieć na uwadze. E, kolejne ile to jest ile hałasu jesteśmy w stanie znieść. Są papugi, które potrafią naprawdę dać mocny koncert i są też takie, których gwizdanie gdzieś tam jest dużo przyjemniejsze, ale generalnie papugi należą do głośnych zwierząt. E, polecam zawsze e, odpalić sobie YouTube'a i posłuchać, jak faktycznie wygląda dźwięk danego gatunku, a jeżeli macie taką możliwość, co jest w ogóle najlepszym rozwiązaniem, pójść i zobaczyć u kogoś w domu, jak taki gatunek się w domu sprawuje, jak potrafi być głośny, czy to nawet obejrzeć filmiki od znajomych, bo to naprawdę gdzieś daje jakiś pogląd, bo jak już zaadoptujemy, kupimy papugę, jest troszeczkę za późno, no a ten hałas to jest tak, że możemy trenować. Bardzo jest to już popularne, przynajmniej w Polsce się staje coraz bardziej popularny trening papug, ale ten hałas gdzieś jednak będzie towarzyszył ptakom. Ptaki wstają rano, są głośne, ptaki po południu e, mają też swoje wieczorne koncerty, więc jakby no z tym musimy się liczyć. Możemy gdzieś potrenować tę papugę i nie mieć naprawdę rozdartego ryja <laughs> e, w salonie, ale gdzieś tym, z tym hałasem musimy się liczyć. E, kolejne ile to jest ile bałaganu jesteśmy w stanie znieść. Ten, kto nie miał papugi, nie ma pojęcia, jaki wielki syf są w stanie one zrobić. E, bardzo polecam e, pooglądać sobie na różnych grupach zdjęcia, jak e, papuga potrafi zniszczyć mnóstwo rzeczy. I tu już nawet nie chodzi o to, że są pojedzone meble czy rozwalony komputer, ale ile bałaganu dziennie papuga produkuje chociażby jedząc. Część z mm, posiłków, które podajemy papudze, leci na podłogę, to jest taki standard. No z tym nie możemy za bardzo walczyć. Papugi w ten sposób w naturze rozsiewają nasiona, dzięki temu gdzieś ta natura nam lepiej prosperuje, ale no zrzucone nasiona, czy to owoce, warzywa na dywan nie wykiełkują nam, ale no nie, nie powiemy tego papudze, no hej, nie zrzucaj tego na dywan, bo tutaj nic nie urośnie. Ona tego nie wie i będzie dalej wywalać, a my będziemy dalej zamiatać i cierpliwość może nam się kończyć e, czasami, więc też gdzieś trzeba sobie pomyśleć, hmm, czy ja tak lubię codziennie odkurzać, zamiatać, zmywać granat ze ściany, czy mnie to fascynuje? Jeżeli tak, papuga jest dla Ciebie. E, ja mam cztery w sumie bezklatkowe i gdzieś tam lubuję się w sprzątaniu, mamo, nie oglądaj tego. <laughs> Także to, ile tego bałaganu jesteśmy w stanie znieść, też jest takim dość ważnym pytaniem, bo jeżeli lubimy porządek, lubimy mieć fajnie, schludnie, czysto, to papuga się nie nadaje. Możemy, możemy po prostu kupić kwiatka kolejnego albo jakiegoś innego, no nie wiem, coś, cokolwiek innego, ale nie papugę, bo nie dacie rady. Przechodzimy do kolejnych. A nie, patrz, jeszcze ostatnie piąte. E, ostatnie piąte, ile? Ile godzin jesteśmy poza domem? I to jest takie pytanie niby o, a co to ma do papug? No trochę ma. E, otóż ma tyle, że papuga, jeżeli jest jedna, to jest w ogóle nie fajnie, bo papugi są bardzo stadne, więc gdzieś tam ta druga powinna się pojawić, no bo papugi są stadne, to tak jakbyśmy się zamknęli sami w pokoju i, i, i mieli rozmawiać z psami. No fajnie byłoby pogadać z jakimś innym człowiekiem przy okazji. E, także jak jest jedna papuga, to, to jest bardzo ważne, bo jeżeli wychodzimy z domu, no to my jesteśmy częścią stada takiej papugi yy, i papugi w stadzie, w naturze cały czas się widzą, a jak się nie widzą, to się nawołują, ale przy okazji gdzieś to stado jest yy, w jakimś takim skupisku i mniej więcej każdy wie, co kto robi w tym stadzie. Natomiast jak my wyjdziemy z domu, no to papuga zostaje sama. To się nie zdarza w naturze, papuga zawsze jest ze swoim partnerem, one się nigdy nie opuszczają, więc gdzieś ta psychika tego ptaka będzie nam podupadać na zdrowiu, bo samotność, nuda, to się odbije. Papugi są bardzo inteligentne i to, uwierzcie mi, odbije się na ich psychice. Sama przeżyłam to ze swoją jedną papugą, która traktowała mnie jak partnera. Gdzieś ten etap depresyjny mamy już za sobą na całe szczęście, ale to się dzieje, moi drodzy. Także przy jednej papudze trzeba naprawdę uważać z tym, ile ona zostaje sama, a najlepiej wziąć dwie. Ale tutaj też ten czynnik tego, ile jesteśmy w domu, ile poza domem, powinien być brany pod uwagę, bo jeżeli często wyjeżdżamy, pracujemy po powyżej ośmiu godzin na przykład, no to takie kakadu czy ara to nie jest najlepszy pomysł. Mówi się, że Afrykanki są dość odporne psychicznie i faktycznie gdzieś to się potwierdza, ale to nie znaczy, że taką Afrykankę możemy sobie zostawić na dziesięć godzin i voilà, jesteśmy, mamy swoje życie. No, no, no nie, nie. To tak nie wygląda. Jak biorąc papugę, już mamy zwierzę, za które jesteśmy bardzo odpowiedzialni, czy powinniśmy być bardzo odpowiedzialni, bo mamy w domu zwierzę, które jest zdolne do odczuwania y, takich właśnie emocji jak głęboki smutek. Doprowadzenie się do okaleczania to nie jest zbyt naturalne zachowanie wśród zwierząt. No jaki pies chciałby sobie gdzieś tam y, powyrywać sierść, bo, bo jest samotny, y, ale papuga już pióra sobie wyskubie, stąd też y, ten czas, który my będziemy z nią spędzać, jest raczej y, na to, na jej korzyść. Y, Im więcej nas nie będzie w domu, tym w sumie gorzej dla ptaka i to było ostatnie piąte ile. Dobrze.
I ostatnie pięć pytań, teraz to będą pytania jak. Jak długo jesteś w stanie opiekować się papugą? Tutaj mamy na myśli wiek tych zwierząt. One potrafią dożywać naprawdę sporych, sporych liczb. Taki tutaj ptaszor afrykanka kongijska to jest mniej więcej trzydzieści lat życia. Także no, średniej wielkości papuszka, a jednak gdzieś tam ja sama jestem przed trzydziestką, yy, <laughs> także jeszcze trzydzieści lat życia z tym brzdącem, ona ma teraz cztery latka, także jeszcze trochę nas czeka przygód, mam nadzieję. Yy, też kolejne jak. Jak wiele oczekujesz tak naprawdę od relacji z papugą? No bo co, zobaczyliśmy pewnie filmik na YouTubie, yy, czy raczej jest to wizja, że kocham ptaki od bardzo dawna i chcę taką papugę mieć też u siebie w domu. Yy, Tutaj też trzeba wiedzieć, że każda papuga będzie inna, co prawda gdzieś tam gatunkowo e, pewne cechy charakteru będą się pojawiać, ale mam cztery w domu Afrykanki i każda z nich jest inna. Tylko i wyłącznie Bubsy jest taka, że jest gdzieś ze mną bardzo, bardzo blisko i jesteśmy w takiej dość e, głębokiej relacji. Rico jest e, kochanym chłopczykiem, który przychodzi na jednorazowe dzienne mizianko, ale nigdy więcej, bo chłopaki patrzą. No i jeszcze jest właśnie e, dwójka innych chłopaków, którzy raczej do głaskania dla mnie nie są. One wolą siedzieć na głowie, oglądać jak, e, jak oglądamy różne rzeczy, albo robimy różne rzeczy. Zresztą właśnie się teraz odzywają, jak słyszycie. Zaczęłam mówić ich imiona, więc, e, więc się robi głośno. E, także każda z tych papug e, ma ze mną inną relację. I jeżeli chcielibyście mieć papugę, z którą będziecie się przytulać, która będzie za wami wszędzie chodzić i będziecie jak pirat, to się może nie udać. Tym bardziej, że no, papuga wybiera sama, z kim chce taką relację mieć. E, I może być tak, że mąż czy żona będzie chciał wziąć papugę, a tu się okaże, że drugi współmarzonek będzie wybrankiem takiej papugi i co wtedy? Takie sytuacje też już miałam, to się zdarza, także dlatego mówię, od razu polecam dwie papugi, chyba że chce się być szalonym, to cztery. Ale tak, tu jest właśnie to pytanie, czego oczekujemy od tej relacji z papugą, bo jeżeli będziemy otwarci na taką relację i będziemy zadowoleni z tego, jak ona faktycznie wygląda, a nie będziemy mieli w głowie e, jakiś konkretny plan na to, jak to ma wyglądać, to też będzie nam dużo łatwiej z taką papugą pracować. No i właśnie, jak dużo jesteśmy w stanie poświęcić dla takiego zwierzaka, bo nie ukrywajmy, są to zwierzęta egzotyczne, dzikie. One są, mogą być oswojone, ale to nie jest zwierzę udomowione. Ich um, instynkt, inteligencja przy okazji niestety i stety sprawia, że są to zwierzęta naprawdę fascynujące, ale i też trudne w obyciu. Chwilami może być to za dużo dla niejednego człowieka. Także warto sobie odpowiedzieć na pytanie, jak dużo jesteśmy w stanie poświęcić Czy ta wizja tego, jaką mamy, jaką chcemy mieć relację z papugą, jak nie będzie zgadzała się z rzeczywistością, to czy taką papugę oddamy, czy będziemy dalej chcieli taką relację kontynuować? No i kolejne pytanie, jak bardzo cierpliwy <laughs> jesteś? E, bo czasami może być tak, że z papugą trzeba, trzeba będzie trenować, e, trzeba będzie e, oswajać. Może się zdarzyć, że to będzie trwało miesiące. Czy jesteś cierpliwy na tyle, żeby właśnie takiego ryzyka się podjąć, że masz w domu fajne, egzotyczne, dzikie i naprawdę inteligentne zwierzę? Czy chcesz z nim pracować? Chcesz z nim nawiązać relację? E, czy może jednak nie o to chodziło? Może nie tego oczekiwałeś od papugi? I ostatnie jak? Jak daleko masz do weta? To jest może nieistotne, ale jest istotne, bo tak naprawdę te zwierzaki potrzebują dość częstych wizyt u weterynarzy. E, mniej więcej tak na raz, na pół roku byłoby fajnie zwierzaka przebadać, tym bardziej, że papugi ukrywają, jeżeli coś im dolega. Bardzo długo potrafią ukrywać swoje objawy chorobowe, więc szybki przejazd do weta jest... Halo, ja nagrywam! <laughs> Szybki przejazd do weta jest dość istotny w przypadku, kiedy na przykład coś się będzie działo, więc, więc sprawdzenie na mapie przed zakupem polecam. Oczywiście to jest krótka lista piętnastu pytań, a zobaczcie, ile zrobiło się minut. Pytań można zadawać jeszcze całą masę, jak na przykład gdzie, gdzie chcemy papugę zakupić, czy chcemy ją zaadoptować, czy ma być karmiona ręcznie, czy nie, czy, czy już wiemy coś na temat danego gatunku, jego żywieniu i tak dalej. Tu można siedzieć i rozmawiać, rozmawiać. I następny odcinek będziemy też o tym rozmawiać. E, właśnie kolejna część e, będzie za tydzień. Ja mam nadzieję, że te krótkie piętnaście pytań gdzieś tam dla osób, które planują zakupić papugę, wystarczy, żeby chociażby zapoznać się z tematem i tym, co jest ważne, jak to mniej więcej powinno być ugryzione, żeby z taką papugą stworzyć e, fajną relację, mm, dobrze się z, z tym zwierzęciem bawić, żeby zwierzę miało z nami dobrą zabawę i żebyśmy razem mogli sobie pójść w, w tym kolorowym ptasim świecie w, w szczęściu i radości i żyli długo i szczęśliwie. Bo niestety często się zdarza, że tak nie jest i potem nie wiadomo, co robić. E, także tak, to będzie dla Was pierwsza część, piętnaście pytań. E, Ja Was zapraszam za tydzień na kolejny odcinek. Zapraszam Was na e, grupę Papuziarze i projekt Ptasia Edukacja. Tam możecie zobaczyć mm, opiekunów różnych, różnych gatunków papug i jeżeli chcielibyście z kimś porozmawiać przed zakupem, to jak najbardziej na grupie można z nami wszystkimi rozmawiać. E, Także to by było na tyle. A, no i oczywiście zapraszam do sklepu, no nie? E, bo w sklepie mamy fajne rzeczy dla e, ptasich opiekunów, a już niedługo e, czekać Was będą też e, inne ciekawe rzeczy w tym sklepie, ale to jeszcze jest wielka tajemnica, także ja na ten moment nic nie mówię e, i tylko zapraszam, e, zapraszam do zakupów i, i co? Zapraszam też na bloga, jakbyście chcieli popatrzeć na Afrykanki, to, to różne rzeczy się dzieją czasami. E, Bupsi, e, zapraszam na bloga Parrot Disaster, a my dziękujemy, prawda?